Trzy najlepsze rady na pogodzenie się z nową sytuacją po operacji wyłonienia stomii.
Rozmawiać, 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 ale, ale tak, na pewno, na pewno, na pewno rozmowa, na pewno wiedza i na pewno wszelkie kontakty z personelem przeszkolonym. Nie odcinanie się tylko. Są też osoby, które, które jakoś i, i, i w takiej konfiguracji sobie radzą, że, że zaakceptowały tą stomię i są sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Tak też można. Ale zdecydowanie, zdecydowanie z moich rozmów jeszcze w poradniach, moich rozmów, kiedy prowadziłam telefon zaufania, wiem, że zdecydowa- zdecydowanie łatwiej jest wtedy, kiedy, kiedy właśnie otwieramy się na ludzi. Nie wiem, chociażby przez to, że się zapisujemy do towarzystwa i w tych towarzystwach działamy, że jeździmy, spotykamy te osoby, że nie wiem, wyjeżdżamy do sanatorium, gdzie, gdzie też spotykamy stomików i wtedy się upewniamy, że nie jesteśmy tym jedynym przypadkiem na świecie. I, i wtedy, jeśli już nawet wcześniej stomię zaakceptowaliśmy, bo tak, tak to czuliśmy, wtedy już mamy taką stuprocentową pewność, że faktycznie jestem wyleczony, zaakceptowałem i, i fajnie mi się z tym żyje. Ale, ale mówię, rozmawiać, pytać, jeśli jakiekolwiek są wątpliwości, naprawdę pytać, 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 bo naprawdę to pomaga. To pomaga, bo mówię, izolowanie, zamykanie się w sobie, odcinanie od świata, no potęguje tylko, tylko lęk, potęguje frustrację, zresztą w przypadku każdej innej jednostki, tak samo i w przypadku stomii.